Zbliżamy się do liczby trzydziestu tysięcy widzów. Dziękujemy wszystkim za kliknięcie przycisku subskrypcji i regularne śledzenie naszego kanału. Dzięki Wam ostatni gwizdek ma szansę na rozwój i coraz lepsze materiały. Większość zawodowych piłkarzy traktuje swój zawód jak coś, co kochają i z czym żyją na co dzień. Wystarczy popatrzeć na takiego Lewandowskiego lub Cristiano Ronaldo, żeby zobaczyć, jak całe swoje życie można podporządkować tylko jednej dyscyplinie sportu. Niestety nie każdy tak do tego podchodzi i niektórzy sportowcy traktują piłkę nożną jak każdą inną pracę. Nasze zestawienie zaczynamy od Stevena Irelanda, obecnie piłkarza Stoke City. Irlandczyk zaczynał swoją karierę w Manchesterze City, do którego jeszcze nie wpływały arabskie petrodolary. Swego czasu był jedną z nadziei The Citizens i materiałem na bardzo dobrego pomocnika. Niestety tak potoczyły się losy trzydziestojednolatka, że nie był w stanie zrobić oszałamiającej kariery. Jak do tej pory rozegrał zaledwie dwa spotkania w obecnym sezonie. Ireland na jednym ze swoich kont na portalu społecznościowym napisał, że piłka nożna to gówno. Kolejnym piłkarzem, który nie lubi piłki nożnej, jest Christian Vieri. Włoch już od kilku ładnych lat nie gra zawodowo w piłkę. Może natomiast się pochwalić takimi osiągnięciami jak Mistrzostwo Włoch, zdobywca Pucharu Włoch, król strzelców Serie A i La Liga, czy przede wszystkim piłkarz roku we Włoszech w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Vieri sam przyznał, że za czasów młodości średnio mu wychodziła gra w piłkę. Jako młody chłopak uwielbiał krykieta i to właśnie w tym kierunku chciał się rozwijać i zostać drugim Alanem Borderem. Czas na kolejnego zawodnika. Tym razem jest to Carlos Vela. Meksykanina możecie głównie kojarzyć z Arsenalu lub ostatnio z gry dla hiszpańskiego Realu Sociedad. W minionym oknie transferowym Carlos przeniósł się do amerykańskiej ligi M L S, do drużyny Los Angeles. Prawdopodobnie przenosiny te są podyktowane chęcią odkładania funduszy na emeryturę, mimo tego, że Vela ma zaledwie dwadzieścia dziewięć lat i całkiem realne szanse na Mistrzostwa Świata w Rosji. Kiedyś Carlos zapytany o wybór pomiędzy dobrym filmem a dobrym meczem stwierdził, że wolałby dobry film. Ostatni w naszym zestawieniu jest Mario Balotelli, który jest chyba najbardziej znanym piłkarzem, który nie lubi swojej pracy. Włoch obecnie gra we francuskiej Nicei, wcześniej reprezentował barwy między innymi Liverpoolu, Manchesteru City czy Interu Mediolan. Jak Mario komentuje swój zawód? Nie cieszę się z bramek, ponieważ to jest moja praca. Czy listonosz, kiedy dostarczy list do adresata, celebruje ten fakt? I to by było na tyle. Czy znacie może jeszcze jakichś piłkarzy, dla których piłka nożna to tylko praca? Jak oceniacie postawy wymienionych zawodników? Piszcie!